Witam was serdecznie. Dobra, śmigamy. Śmigamy, śmigamy, śmigamy. Dokładnie do zamek Maze. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. No to lądowanie zawsze trochę trwa.
Nie wiedziałam, że gdzieś w galaktyce jest tyle zieleni.
Solo, po co tu jesteśmy?
Po czysty statek dla waszego droida.
Czysty?
Myślicie, że przypadkiem znaleźliśmy z czułym sokoła? Jak był na naszych skanerach, to najwyższy porządek też jest niedaleko.
Odblokowano nowe misje.
Chcecie odstawić B B osiem do...
Han Solo!
Jest Mace Kanatana.
O rany. Cześć, Mas!
Pewnie czegoś potrzebujesz.
Wysłać tego droida do Lei.
Hmm, nie. Za długo już uciekasz przed tą konfrontacją.
Proszę, potrzebujemy pomocy.
Chodź, B B osiem.
Rey, co jest?
Nic takiego. Tylko się tu rozejrzę.
Ona wyczuwa coś. Dobrze, idziemy po fabułę. Hmm, hmm, hmm. Hmm.
Nie cierpię piasku.
Wiele nauki przed tobą wciąż.
Hmm. Damy ciebie tutaj. Okej.
Jestem Jedi.
I mamy.
No, no, no. No. Uff. Teraz się zawiesiła gierka. Jest miecz świetny. Hmm.
Ten miecz należał do Luka, wcześniej do jego ojca, a teraz wzywa ciebie.
Nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Hmm.
To była Republika. Zniszczyli ją.
Jak się ta baza nazywała? Star Killer?
Gdzie Rey?
Skąd go masz?
Weź, znajdź swoją koleżankę.
Hmm. I tak się szybko kolory zmienia.
Te bestie już tu są.
<laughs>
Rey! Rey! Gdzie ona jest?
Nie zatrzymujmy się!
Dyn. Dyn, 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 dyn. To musimy. Macie nowy zbudowany. Dyn, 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 dyn. No.
F N dwa jeden dziewięć dziewięć. W filmie to my w ogóle Daniel Craig.
Jakiś znajomy? Nie do końca. Raczej nas nie przepuści, dopóki się nie przywitasz.
Nie. Mam go! <laughs> Rebelianci! I Poe powrócił. No i git.
Mhm. Dziewczyna, o której tyle słyszałem.
Hmm.
Mapa. Widziałaś ją. Wycofać dywizję. Droid jest nieważny. Mamy co trzeba.
Zabrał ją!
I tak Rey została uprowadzona.
Widziałeś to? On ją właśnie porwał!
Tak, tak, wiem. Nowa fryzura.
Stara kurtka.
<laughs>
Nie, też nowa. Widziałem go. Leja, widziałem naszego syna. Był tutaj.
Wracamy do bazy na Dakar. Porozmawiamy tam.
Okej. Idziemy. Uuu. Hmm. Hmm. No to tego nie zrobimy. Tą postacią. E, dziadku. A, mapę galaktyki możemy zrobić. Dakar. Tak. Mm, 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 mm.
Dobrze, teraz będę miły. Nawet mam dla
B B osiem!
Mhm.
Poe Dameron, ty żyjesz!
Finn!
Co się z tobą stało?
Obudziłem się bez statku, ciebie, niczego! B B osiem mówi, że go uratowałeś? No, ale powinniśmy porozmawiać z generał. Będzie chciała cię poznać. Chodź, B B osiem.
Dobrze, śmigamy.
Han Solo, to ja, C trzy P O. Domyślam się, że mnie pan nie rozpoznał przez moją stylową, czerwoną rękę.
No dokładnie, ma czerwoną rękę teraz.
Interesująca historia. Nie mam umiaru. Jak śmiesz? Przepraszam, ale muszę z przykrością donieść, że pobrana z B B osiem mapa nie jest kompletna.
Jak mogłam być tak naiwna, żeby wierzyć, że sprowadzę Luka do domu?
Skany zrobione przez Snapa potwierdzają raport, który złożył Finn. To była Gwiazda Śmierci.
Mhm.
A to jest baza Starkiller.
Dokładnie, Starkiller.
Broń, która zniszczyła układ Hosnian. Hmm? O, e, moment. Zła rozdzielczość.
Najwyższy hmm. porządek. Znowu ładują swoją broń. Teraz celem jest nasz układ.
Dobra, jak ją wysadzimy?
W tej bazie musi być jakiś oscylator termiczny.
Nasze statki nie dadzą rady się przebić przez ich osłony.
Mogę wyłączyć osłony.
hmm. Hehe.
Ale muszę tam być, na planecie.
Podrzucimy cię.
Dobrze. Mapa galaktyki. Podróż. Lecimy.
Dostarczę nas do tej bazy. Chodź, młody.
Mm, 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 mm.
Za tą granią jest kanał burzowy. Tamtędy wejdziemy. Znajdźmy Rey.
Gdzie jestem?
Jesteś gościem. Wiem, że widziałaś mapę. A teraz pokażesz ją mnie.
Nic ci nie powiem.
Pokaż mi mapę!
Nigdy.
Poczekaj.
Hmm.
Dziewczyna ci się oparła.
Snoke? Mhm.
Moc jest w niej silna!
A więc musimy zgnieść ruch oporu, nim dotrą do Skywalkera. Przygotuj broń.
Najwyższy wodzu, wyciągnę mapę z dziewczyny.
Przyprowadź ją do mnie.
Teraz mnie rozkujesz, wyjdziesz z celi i zostawisz otwarte drzwi.
Aha.
Teraz cię rozkuję, wyjdę z celi i zostawię otwarte drzwi.
Hehe.
Im dłużej to trwa, tym bardziej ryzykujemy. Osłony!
Mam na nie pomysł.
Hej! Intruzi!
Rebelianci zinfiltrowali bazę. Natychmiast ich wyeliminować. Nie każecie mi tam wchodzić osobiście.
Okej.
Dobra, co teraz?
Pokonany. Pokonany.
Padma nie przegapi możliwości zejścia tutaj i zajęcia się nami. A wtedy ją zmusimy do wyłączenia osłon.
Ha, to takie proste, co?
Jesteście bezużyteczni. Zawsze muszę brać sprawy w swoje ręce.
Czym się tu dokładnie zajmowałeś?
Czystością.
Czystością?
Mm. O kurde, to musi trzydzieści.
Będziecie mieć prawdziwe kłopoty, jak Phasma się tu zjawi!
Ognia! Ognia! Ognia!
Ten, ten, ten.
Trzymać głowę nisko! Ognia! Ognia! Ognia!
Dyn, dyn, dyn.
Jeśli myślicie, że zniszczycie tę stację, to się grubo mylicie.
Kryć się! Padnę się.
Dobrze, dobrze. Już połowę mam załatwiony.
Dyn, dyn, dyn. Ładnie, dobrze. Dwadzieścia cztery mam. Okej. Jeszcze... Jeszcze dwa. Tam jeszcze ktoś jest? A, i was, mam was. Okej. Proszę.
Żałosne. A więc zajmę się wami sama.
Kapitan Phasma.
Tchórze, wychodźcie. Wasz żałosny ruch oporu i tak przegra.
Będziemy potrzebować tego rdzenia zasilającego, jak chcemy złapać Phasmę.
Wychodźcie, wychodźcie, gdziekolwiek się chowacie.
Tylko na tym stanie i to ją normalnie zelektryzuje jak nigdy.
Coś za bardzo ci się to podoba, młody.
To działa! Już nie jesteś taka twarda, co?
Mniej przechwałek, więcej łapany. Trzeba wyłączyć osłonę.
Hmm. Wyłączyć, czy... A jak to wyłączymy?
Hmm. Nie mogę to wyciągnąć? To jest następne, ale... Hmm. A, proszę.
Zejdź tutaj, niech no wam pokażę, co się robi z intruzami.
W głowę uderzyć. Pokona, pokonaj wszystkich szturmowców, okej.
Musimy znowu użyć rdzenia zasilającego. Chodźmy po niego.
Nie tutaj. Hmm. O. No tutaj to tak miało być.
Wiesz, ona sobie tak przechodzi pod tym niby normalnym mostem i nagle BUM!
Ale mógłbyś ciszej?
O, spadło to na nią.
Musimy ją zabrać do sterowni.
Ładnie.
Stamtąd będzie można wyłączyć osłonę.
Nie cieszcie się przedwcześnie. Wasza żałosna zbieranina nigdy nie zniszczy tej bazy. Złapanie mnie nic tu nie zmieni.
Hmm.
Otwórz drzwi! Już!
Hmm.
No to chodź, chodź, Phasma.
Dwa razy nie popełnię tego samego błędu.
Chodź.
Odstrzelić ci to wiadro z głowy? Wyłącz osłony.
Popełniasz ogromny błąd.
Idź, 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 idź.
A co z nią?
Macie tu może syp? Jakąś zgniatarkę?
He.
W sumie tak.
Finn, co wy tu robicie?
Teraz ucieczka. Czułości potem.
Padły im osłony!
Prawie jesteśmy! Celować w sam środek, ile razy się tylko da! Ha! Trafiłem! Ha, ha!
Ale bez efektu!
Mój kumpel ma torbę wybuchowych niespodzianek. Użyjmy ich.
Jak chcecie się tam dostać, muszę znaleźć bezpieczniki.
Ha, młoda wie, co robi.
Dobra, królowa Starkillera. Zrobiliśmy tą misję.
Dobra, dobra, po co te nerwy? Już idę.
Siedem punktów mamy. Hmm. Elementy pancerza, zwiększa szczęście opuszczają ser. Serc. Hmm. Uwalnia podczas rozmontowania. Falę uderzeniową. A, tam mi się tam nic nie podoba.
Dobrze. Ja zakończę na tym ten odcinek. Wiem, że trochę też krótszy, ale no takie są misje. Następne może też trwać tam dwadzieścia pięć minut, już potem będzie prawie godzinny odcinek. Tego ja nie chcę. Więc zakończ tutaj. W następnym będziemy, wejdziemy do bazy Starkillera i tam wszystko załatwimy. <laughs> Dobrze, trzymajcie się i do zobaczenia.